Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj czytanie tygodniowe. Zdrowie, praca i uczucia. No więc tydzień zapowiada się bardzo obiecująco. Widzę tutaj bardzo duże możliwości znalezienia nowej pracy, chociaż jest bardzo duża konkurencja i, i powinniście mieć to na uwadze, że konkurencja nie śpi. To, że karty mówią, że y, możecie cokolwiek znaleźć, to jednak miejcie na uwadze tą konkurencję. Um, um, karty też mówią, y, żeby y, zwrócić uwagę na y, prezentację samego siebie, żeby być bardziej pewnym siebie, bo to wtedy pomoże. I tak mi się tutaj pokazuje, żeby szukać pracy w galerii. A jeśli chodzi o zdrowie, proszę uważać na ręce, a w szczególności na palce. A, i, i drogi oddechowe, ale y, może nie tyle górne drogi oddechowe, co płuca. Y, związki i uczucia. Y, dla tych, którzy są w związkach stałych, zapowiada się dobrze. Y, chociaż później mogą być jakieś y, niesnaski, może jakieś, y, nie wiem, jakieś takie przepychanki, jakieś coś takiego, że o, ja więcej zarabiam, to ja jestem ważniejszy, ważniejsza. Coś takiego może wystąpić, chociaż nie musi. Dla osób, które szukają partnera, duże szanse na poznanie kogoś, ale to będzie raczej czaruś, nikt taki poważny. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam. Pa!